Dzień dobry, przyszliśmy se farmić na Off Limits, ale Chinole tutaj nas biją.
Mm. China, China, China. Nie wykładaj, po co debilu? No, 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 no. Weź, weź, prosto, czekaj na niego, aż on tu wejdzie.
Fuck you, man, bitch.
Oła, co jest?
Trzech jest, trzech jest, trzech jest. Czterech tu jest! Budują do nas, budują do nas. Popatrz, budują.
No niech wejdą, niech wejdą, daj im wejść, daj im wejść, daj im wejść. Debil.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Uważaj, wchodzi, wchodzi, wchodzi!
Dał nie, tepaj.
A co, a co, szybko, szybko, szybko. Wszedł.
Nie ma mamo.
Ajajaj.
Ale jesteś debilem, czemu ty do nich podszedłeś, jebany kretynie?
Ja chciałem postawić plate'a.
Jesteś cwelem, jesteś cwelem po prostu, jesteś cwelem jebanym.
Ale że cekę odłożyłem.
Pizdę ruchany jesteś. Nie wierzę w ciebie.
Czekaj, czekaj.
Nie wierzę w ciebie, jesteś jebanym idiotą.
Ale... Dobra. Chcesz tak się bawić? Ja biorę na siebie chłopie Heartbreakera i lecimy tam na bomby.
Jesteś jebanym... e, Dobra, idź się wypierdol z hertem, z jedyną automatyczną bronią, jaką mamy. Idź, idź, no, idź.
No to co w końcu będziemy robić?
Ale to ty się wyjebałeś na głupi ryj, nie ja.
Ja chciałem plate'a tam postawić, tylko kurde m- na piksele mnie zabił.
Ale na chuj! Mogłeś iść tam i mogłeś im dać wejść, kurwa. Jebany idioto.
Ja, ja,
Ja pierdolę, z kim ja gram?
no źle zrobiłem, każdy popełnia błędy.
Ale mówiłem ci, kurwa, siedem razy przed tym, nie rób tego. A jakby wchodzili, kurwa, stary, to by w pizdę dostawali tylko. Na airstripie będzie, kurwa, fist za trzy minuty. No i mogę se chyba herta ogarnąć tutaj.
No to jest... Gdzie jest Air Street? Tutaj.
Ja jestem na airstripie teraz. Cekę mam.
A to, to jest to, masz cekę?
Cekę mam.
Nie homuj, nie homuj, ja do ciebie idę już, bo ja do ciebie przyjdę i ten. Idę za farmić.
Nie, ja nie, nie chcę cię widzieć w tej grze.
Czemu? Jak tam będzie festival. Jak się nazywa?
Ale to ty się rozjebałeś tam, a nie ja.
Dobra, ja.
Jakby mi się ammo nie skończyło, ja bym ich rozwalił.
Dobra, no kurde.
Sam se radź.
Tep. No tepnij mnie, no kurna. A C C.
Czekaj chwilę, bo tu idą zombiaki.
No to... Jeszcze tam będzie festival. No, tep. O.
Nie wierzę, co ty odjebałeś, kurwa.
Niech się Chińczyki pobawią trochę.
Stary, byśmy mieli tyle lutu z nich, a ty postanowiłeś się wypierdolić na głupi ryj.
Tak, w ogóle takie... W których miejscach się jakby ten teraz ten festival, co jak się nazywa?
E, Na, na samych napisach tam.
Na, na czym?
Na napisach samych, dlatego ja tam idę.
Aha, dobra.
Mam cekę.
Nie to jest taką lata przy sobie.
Dw- dwie ceki mam. Ja homuję.
Tak.
Idź na te napisy. Ja nie ryzykuję cek, stary. Co ty głupi jesteś.
Napisy? Którą mam sobie to a tam, tam, tam gdzie jest napis, to?
Na, na napisach, na napisach, na mapie. Cztery ceki mam, możemy już rajdować tą baskę.
Dobra. Dobra, dobra, to tapa szybko, bo ja...
Te pasiusiak, już, już odłożyłem się.
Masz jakąś broń?
Nie mam. Czekaj. Tutaj miałeś broń na, na tym, na bedrollu.
Ja wziąłem tą pompę, tą mini pompę.
Puste.
Dobra, bierz szybko jakąś szafę, byle jaką.
Mhm.
Ja jestem, jestem dosłownie nad tym. Idę, idę na górkę, żeby mieć łatwiej zastanowić jakiegoś lamusa. Boję się, dawaj szybko, bo się boję, że zaraz wysypię.
Fast. Za czte- piętnaście sekund.
Tepaj szybko, bo się boję, że się wysypię zaraz.
Te pasiusiak.
Szybkie palce. Jesteśmy trochę nad tym, ale ja i tak tutaj wolę być, bo żeby nas nie zabili.
Czekaj, gdzie ten napis?
Nie jest pod nami lekko.
Dobra, jest, jest, jest.
trzydzieści cztery osoby. Jest już?
No. Widzę, widzę, widzę jakieś bronie.
The next.
Widzę jakieś bronie.
Gdzie? O kurczę, to jest, to jest takie małe?
Ja pierdolę, Viper i Świśwager, Dragon Box, Bulldog, Determinator.
Ja, daj mi, daj mi to.
Nie ma miejsca.
Dobra. Mam coś brać jeszcze tutaj?
Dobra, homuj, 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 home, home. S S bronie, kurwa. Dragon Box, Dragon Box.
I już, to już drugi jest.
I Bulldog. I kolejny Świśwager.
Bulldog. Świźwager. Co to jest w ogóle za jakieś za gówno?
Idziemy na te kurwy chińskie?
Czekaj chwilę. Czekaj. Weź powiedz mi, co to jest w ogóle?
Jadymy na chińskie kurwy?
We, weź to zobacz, co to jest.
To jest ten, y, bo tu kiedyś y, była śnie- śnieżyca ciągle na Yukonie i to cię ogrzewało na piętnaście sekund chyba.
O, ciekawe.
Żebyś nie umierał, kurwa, z mrozu. Idziemy na nich, chodź.
A czekaj, ja się tylko odłożę jakieś te.
Ja tam idę.
No to biegnij już.
Jadymy na kurwy. Jadymy na...
Mam taką pompę i mam świźwagera.
Mamy <coughs> cztery C...
A ty jakie masz bronie na sobie?
Dwie ceki z airstripa mamy, panowie. Rajdujemy zaraz tą baskę tutaj, co jest tą metalową tamą na prawo.
Jakie temy z tego dropu? Jakie masz temy z tego dropu? Ej.
Ty, samolot leci.
Do nas? Jakie masz bronie przy sobie?
Schowałem do lokerów.
Mmm!
Do nas lecą!
Rajdują nas!
Home. Zamykaj drzwi. Cekę miał. <laughs>
Co to miało być? Czekaj.
Tak.
Cekę miał.
Pierdzielę. Kolejny, kolejny świeżerek. Ja pierdzielę.
Ja pierdolę. Co on odpierdolił w ogóle?
Mm. Czekaj, ten P cztery coś tam, jaki on ma, jaki, ma jakiś team?
Nie wiem, <laughs> ale mamy C. I mamy samolot chyba na bazie, a nie, on spadł.
Musimy zobaczyć, bo będziemy...
Mamy cekę nam przyniósł chłopak, widziałeś?
No, no. Wiem. Czekaj, P cztery, szukaj P cztery, bo on może jeżeli ma team, to mamy stronę trochę. Jakoś on ma P cztery, coś tam. On na serwerze jeszcze jest? O dobra, on gra we dwójkę.
Dobra, chuj tam. <laughs> Stary. Co to było? Co oni odjebali? Dobra, chodź, idziemy do tych Chinoli ich rozwalić.
Ale go w ogóle z tego, z tej, tej pompy mojej śmiesznej wybombiłem go.
Masz jakiegoś celownika? Coś ten...
Nie.
Jadymy na kurwi.
Czekaj. Więcej broni, łatwiutko.
O, jest celownik. Stary, mam pięć sek, idziemy rajdować tego typa?
Zaraz, zaraz, czekaj, idziemy jeszcze na Milkę. Dorobimy jakieś itemy.
No dobra.
Czy się jeżeli nie umrzemy? Jak będzie gruby, to będzie fajnie, nie?
No.
Najgorsze jest to, że oni wiedzą, że mamy już tu bazę, więc no ale dobra.
Ciekawy odcinek był.
Ej, to chyba będzie twój naj, najciekawszy odcinek, dużo śmiechu, zrajdowanie z tej baski.
Ale ty odjebałeś na początku.
Wiem, ale potem jeszcze, potem jeszcze ta helka, która nie można było jej wyciągnąć.
Dobra, idziemy. Ta. Ty wiesz, ja mam do wrzucenia? Mam dwadzieścia odcinków do wrzucenia.
Kiedy, gdzieś kolejny festyn? Ej, jak się nazywa? Festiwal?
Yy, Clown Lake.
Clown Lake? Gdzie ty? A, to jest... A. A co? Kupiłem pompę na blisko, zrobiłem na niego pierwszy fraga.
Co wjeżdżasz do nich jak do siebie, tak?
Hmm. Mamy już te dwie takie, mam mini pompy, mamy to jest takie...
Niech na daleko będę walił.
No to walimy na daleko.
Co za debile.
Ty, ma, ty masz takiego, ja mam akurat tego.
To są jakieś głupie chinole, wiesz?
O, słyszałem jedną fajną broń. Świst Wagera. O, czyżby Viper i Świst Wager w jednym miejscu? Nie, to jest niemożliwe.
Czyżby ktoś się bił?
A schowałeś tego dragona?
No, wszystko schowałem.
Chłopie, a mamy już dwa boksy, no rozumiesz to?
Stary, jeszcze Dragon jak nam poleci z fista, to już możemy rajdować ile chcemy, nie?
I biją się. Obserwuj na razie, tylko zbierz, obserwuj. Wchodzimy do naszej kopuły, dobra?
Do, w kopule.
On mógł grubego walnąć, on, on...
Stary, ale się napierdalają tam z grubym.
Są, są w naszej kopule? Chodź lewą stroną, lewą stroną, lewą stroną, lewą stroną, chodź.
Chyba. Pistacik?
Nie, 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 nie. My się przyłączymy do tego.
Dostał hita.
Dead. Do, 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 dwa hity, chłopie. Dead.
Drugi jeszcze jest trzeci za tym.
Chodź, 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 musimy zająć tego, musimy zająć ten.
Kule.
E.
E, walą, walą, walą! Plecy, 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 plecy! Widziałem go, widziałem go. Jest tak, e, siedemdziesiąt coś.
Bedy tu mają.
Czemu? Mają bedy?
Widzę beda. Dobra, już nie mają beda. Widzę typa.
Też go widzę, też jest, nie?
Prawie padł.
Pomocy!
Kurwa!
Chodź, choma, chodź, chowaj się, schowaj się. Chowaj się.
Dostaję hity skądś, nie wiem skąd.
Idzie, idziemy choma, idziemy choma, idziemy choma, bo się nie opłaca, nie opłaca się.
Do kontenera.
Dedniemy.
Ja pierdolę. Co? Mogłem homować. Dobra. Idę po jakiegoś kurwa tego masterkę.
Chodź, tepaj, tepaj, Maciek, tepaj, Maciek, tepaj.
Co, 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 coś go rozjebałeś? Co, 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 co? Dypaj. A C C.
Zabili mnie, kurde, nie zdążyłem, bo mnie kurde pięć dojechało. Ajajaj. Wiesz co tam się stało, chłopie?
Spróbuję ogarnąć ten.
Patrz, z tej śmiesznej broni, co nie? Z tej pompy śmiesznej na jedną rękę.
O kurwa, y.
Zarąbałem jednego.
Czemu mam problemy Najmana?
Eee... Czemu? Co, stoją nam na bazie jakieś boty?
Palące zombiaki, tak dokładnie.
Dobra, ja znowu biorę jednego świźgewera. Ja ale nie lecę teraz na, na tą lokację. Ty, może uzbroimy się w medy, dopiero potem polecimy, bo to się bardziej opłaca niż cokolwiek.
No ja ze Scofielda ich porobię.
Jak o tym sądzisz? <laughs> O kurde, bo się ammo do świ, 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 świgera się kończy.
Fiźwigia?
No, trzeba nazbierać trochę.
Sisia się zwiększa. No jeszcze biały plecak stary i ja idealnie.
Ty, ja mam pomysł. Chodź zrobimy tak trochę tak dla beki.
Ja do nich idę.
Chodź się uzbro...
A C C, A C C.
Ej. Ja?
No. Ja idę do nich.
Na górze. Chodź się uzbroimy tak na, na full, co nie? I po prostu tam zraszujemy ich tak, wiesz.
Chcesz naprawdę na fulla iść tam się wypierdolić?
Zawsze będzie zabawa przynajmniej jakaś. Akceptuj mnie, bo pójdę z tobą.
Na pięciu chinoli chcesz?
Patrz, ja mam tak to. Ja mam tą broń, ostatnia broń w bazie, ta i świść P W R. Ostatnia pompa moja. Ale zabiłem jednego, drugiego obiłem. Chłopie, wiesz, oni, wiesz, ej.
Patrz, ja mam Arctic Skina, mnie nie będzie widać w ogóle.
Hmm.
Mogłem, masz, ej, weź celownik z bazy, jakbyś mógł.
Mm. A masz, a masz do tej broni swojej dużo ammo?
Wyciągnij z jakiejś broni. Yy, dziewięć. Ale on to na hita w głowę, nie? Pamiętaj o tym.
Dobra, biorę od Vipera i to jeszcze ten ładny cudownik.
Dobra, clutch or kick, ich jest pięciu, nie?
A wiesz co było lepsze? Chłop jeden stoi przed kontenerem, a drugi obok kontenera, rozumiesz to? Chodź im bedy pierwszy rozwalimy. Dawaj szybko, chodź tu.
Tak, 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 na, tam naokoło, oni mają gdzieś tam bedrole, kurwa.
Ja wiem gdzie dokładnie. No ale patrz, patrz, załóżmy, że te drzewo to jest kontener, co nie? Jeden stoi tak owcelowany na tako, a drugi tak o tutaj obok kontenera, co nie? <laughs>
Wiem, bo mnie zabili.
Oni mnie w taki sposób zabili, rozumiesz to? Po prostu jeden, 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 jeden stał na wprost kontenera, to nie trafiłem go, ale tam.
Czy ja zobaczę, czy tu... Ja zobaczę, czy tu... Ja zobaczę, czy tu bazy gdzieś nie ma.
Nie, oni mają też te bedy.
Gdzieś pochowane mają. Białe na pewno jeszcze. Nie zdziwiłbym się nawet.
To ja, ja, ja widzę już jednego bedo. Tepaj do mnie.
No spokojnie, na spokojnie.
Widzę, widzę jednego, że oni są, oni mają zielone skiny, rozumiesz to?
Na zimę, tak? Ej, kurwa, tu są szafy. Cztery szafy tu są.
Ja mam ich bedo. Tepaj, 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 Chińczyki są, tepaj, tepaj, Maciek.
Ja rozpierdolę im to łóżko. Gdzie to Chińczyki są?
Kopuła któraś. Chodź, tepaj do mnie, bo musimy razem ich rozwalić.
Rozpierdalaj im to łóżko.
Ja nie, ja muszę ich rozwalić. Aha, dobra, każda kopuła zajęta jest chyba.
No rozpierdalaj im to wyro.
Nie, nie, to nie jest chyba ich już jednak.
No jest wyro tam, białe.
To mi powie, to mi powie, jak się tepnie tylko, dobra? Kurde, bo teraz może każdy kopie zrobić plecy, rozumiesz to?
Ja tu szukam, kurwa, bedroli. To jest chyba jedyny bedroll, jaki jest. Tak mi się wydaje. Ej, kurwa, mam pomysł. Po prostu zrajdujmy te cztery szafy, idź po dwie ceki i chuj.
Dobra.
Dobra, ja pozabijam ich zaraz.
Dwie taki? Mam T P A Jan, szybko.
Widzę jednego, widzę jednego, widzę jednego.
Mam, nie strzelaj, bo ja mam ceki na sobie, ja mam ceki na sobie, dawaj, tepaj mnie.
Jak to się stało?
No, bo... Tepaj, bo przecież ja walimy te szafy, mówiłeś.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja mam ceki na sobie, gdzie, gdzie są szafy?
Nie! Dał nie! Kurwa! Usu- zmutuję cię na YouTubie, żebyś kurwa, żeby ci nikt nie słyszał, kurwa, nie, ja nie promuję twojego kanału, ja to pierdolę.
Powiedziałeś...
Nie jesteś cwelem po prostu. Nie, i, lu i ludzie to, i ludzie to wiedzą.
Mówiłeś, że walimy te ceki. Powiedziałeś, że chłopie walimy te taki, te szafy, tak?
Wa walimy te ceki, dokładnie. Teraz to się pierdol, bo miałem ich na celowniku, kurwa, śmiałem strzelać i że weszłeś mi pod celownik. I znowu, znowu mi weszłeś pod celownik.
Się odsuń się, odsuń się. S? Hercik!
Mhm.
Całość, lutuj, lutuj, lutuj i home. Byle co. O, mówię, o, i co? I co? Opłacało się bardziej niż ich zabijać. Jestem najlepszy w tą grę.
Tak, kurwa.
Jestem na full, jestem na full, jedę homa.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jakbyś pod celowniki nie wchodził, to by było dobrze.
Masz, ja wejdę homa. Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jednak nie idę jeszcze.
Słuchaj, jakbyś nie wchodził pod celowniki jeszcze.
Idź homa? Idź homa lepiej. Typ! Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Ja umieram.
Skąd on się tam wziął?
Ja pierdzielę, nie wierzę w to! No kurna, czemu akurat w takim momencie, skąd oni się tam wzięli niby? Nie wiem, mi się już nie chce, kurna.
Dobry pomysł, zrajdować, nie? Zajebisty.
No, nie wiem, mogę szybciej puścić tego homa.
To jest, to jest mój kolega Boomer ogólnie. On jest trochę upośledzony, nie? Ale no sorry.
Nie jestem upośledzony, debilu.
Mm. Jakbyś mi nie weszedł pod celownik, kurwa, to mi ich rozwalił. Ale nie, musiałeś, kurwa, wejść pod celownik. Nie musiałeś po prostu, nie? Nie wiem, twoje ego jakieś wysokie jest, kurwa. Nie wiem. Ja pierdolę. Za wysokie. Ja jebie. Ten samolot tu zwęglony <laughs> leży w ogóle. No coś ty odjebał, coś ty odjebał, kurwa.
Co debil nam narobił na, na bazę? Nie wiem, gdybym poszedł szybciej homa, to by było to fajnie.
Mm. I straciliśmy dwie ceki, yy, pozdrawiamy.
Nie, bo...
No tak, yy, straciliśmy cały lód, straciliśmy herta, brawo.
Ja idę lutować, a mnie się już nie chce bawić w jakieś zabijanie. Ty się tam pobaw, ja idę, tylko ja teraz farmię i farmię.
A teraz już nie chcesz, teraz nie chcesz P V P, tak? Bo się wyjebałeś z hertem.
Ja już...
Brawo.
Nie, bo kurna z każdej strony, jeżeli tak.
Jesteś kretynem. Jesteś kretynem, jesteś kretynem, jesteś kretynem po prostu, no.
Nie wiem, znikąd, znikąd się tam wzięli.
Po prostu.
No to ja jestem, widzisz, życie. Nie wiem, wzięli, wzięli, wzięli się znikąd, nie wiadomo z którąd.
A ty zamiast iść mi pomóc, kurwa, ich pizgać, to nie wiem co ty walisz homa.
Oni już homowali, pewnie, oni, oni, oni już są homa, co nie?
Przecież oni się biją cały...
Oni
O, już z herta strzela, już mam przejebane. Napierdala z herta, człowieku.
Ciebie?
Ty chodź pomóż, kurwa, bier broń i chodź, tu się strzelamy.
Mam, tepaj mnie. Nawala z herta.
Ty kurwa, ty chcesz naprawdę zostawić tego herta?
My jestem ślizg wegarem, a gdzie on w ogóle nawalał tego herta?
No tam, na kulach gdzieś.
I to jeszcze jest full, bo jeszcze słyszę adaptywkę tą.
Patrz, stary, to jest y, endgame, jak masz tutaj herta, nie? Patrz, co robi chłopak.
A mi się wydaje, że to jednak Viper jest tutaj najlepszy.
Ale widzisz, jak on ich ka- kasuje?
Co jest? Pięć typa biegnie z chłopie z górek, rozumiesz to?
Ej, jest lód.
Bieraj coś. Ja mam, ja mam cały team na sobie ogólnie, więc ja nie wiem, oni mają Vipera, to ja przegrałem jeszcze tym. A bo ja mam Vipera, no, ja mam ogólnie tego typu na sobie. Masz jakieś temy?
Coś tam mam, ale herta nie mam ogólnie, bo musiałeś wejść pod celownik, kurwa, zjebie.
Oj, no i teraz zesrałem, no to już ja nie mam więcej aktualnie.
Ja muszę rozjebać tego beda. Dobra, nie mają beda, pozdro.
Hercik! Dobra, oni... To jest team pięcioosobowy ten z hertem ogólnie.
Oni dostają hity, kurwa, ale tak naprawdę to nie dostają tych hitów.
Aktualnie team pięcioso- ten team pięcioosobowy, co nie?
Gdzie oni są, do kurwy nędzy?
No oni są w tych barakach, a ja kurde kam jestem, jestem w dupie tak naprawdę. Nie wiem, mogę zaryzykować zrobić na nich, na nich nalot, ale nie wiem, czy mi się to opłaca zrobić. Ja mam tylko jedną broń. I to jest jeszcze świś Gevero.
Cicho, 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 proszę, zamknij się na chwilę chociaż, błagam cię.
Lecę. Sram. Mam pompę.
Dostał dwa hity.
Mam pompę. Hercik jest na mnie.
To jest opad, czy co?
Nie wiem, ja mam... Pomocy, ja mam trzy osoby na sobie, chłopie.
No idę tam. Mam pełno lutu, mam pełno lutu na sobie, stary.
To jest. A i umarłem, kurde.
Tepaj.
Chłopie, tam jest hercik, nie wiem, który jest w miejscu hert. Masz jakąś broń?
Nie ma mamo.
Nie. To może ty kamp, ja pójdę na golasa po prostu. To będzie lepiej.
Ja chcę rozwalić tego gościa z hertem, rozumiesz temat.
On jest w barach, ten on lewy, okr le okrągły.
Nie ma go w kuli?
Nie, jest tutaj. Jest na zewnątrz, jest outside.
Który barak?
Nie zabrali mnie, nie zabrali mnie.
Który barak?
Obok mnie! Obok mnie są, e, prawy, prawy barak, ten dalszy, ten dalszy, nie ten, nie ten obok mnie.
Widzę.
Biały skin, biały skin.
A ty zamiast pomóc, mnie informować, ty mnie nie informujesz w ogóle, ty jesteś idiotą.
Jestem tutaj z pompą, chłopie. Dead jeden. Hert jest w baraku. Prawy barak. Prawy barak, ten dalszy. Las! Ostatni, ostatni jest, ostatni jest, ostatni jest.
Skąd ja dostaję?
Pomocy! Tam jest hert w środku, wysypany. Ty żyjesz? Nie. Ej, bo wysypałem he tego, herta, ale nie zdążyłem go zabrać, bo mnie zabił jakiś bat.
Piździe to mam. Dobra, biorę kurwa bulldoga. Nie, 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 nie gram z tobą.
Ja... Czemu nie grasz ze mną?
Nie, nie wrzucam tego odcinka. Pierdolę to.
No, ale co ja to zrobiłem takiego? Przecież wysypałem chłopie tam trzech typa. Tylko mnie zabił kurna kolejny team, chyba teraz Chińczyków.
Nawet nie mam, nie mam jak kurwa... Ach. Nie wiem, otwieram drzwi wszystkie, niech się wpierdalają, niech rajdują. Ja pierdolę, mam dość kurwa.
No to, to... To ty kurde teraz, nie wiem, ja pierdzielę.
Niech sobie wysypam te, wysypuję te ceki, pierdolę.
No ja pierdolę, co ty kurwa masz jakiś problem do tego? Zostaw to to.
Wypierdalam się z cekami, nara.
To może zrajdujemy tych, tego typu.
Nie ma Aprilis, skurwysynu. Dobra, dawaj kurwa detonator. Jebiemy im tą bazę.
Kurwa nie mamy do deto przecież. Dobra, lecę szybko na tego.
Bo się wyjebałeś z deto, bo kurwa dobry plan był rajdować, nie? Zajebisty plan.
Kurde, wiesz co jest problemem? Że tam były tak, dwa teamy po pięć osób. Wyrąbałem tych trzech typa, co mieli kolega z hertem. A kurde, Viper mnie dojechał w ogóle. Potem.
Ja w piździe to mam.
Nie wiem, się nie da grać, jak jest tyle typa i tym bardziej, że oni kurde claimują całą milkę, jakby zrobią tam bazę.
Nie wiem, możemy się zbudować kurwa Skybase'a. Nie wiem, coś koło tego, coś tego typu.
Robimy nad, nad milkę Skybase'a?
No, coś tego typu.
Co, gdzie się budować? W sumie nie mamy nic innego do roboty, to możemy zrobić to.
Ja mam tyle odcinków do wrzucenia, a ty swoim, swoją głupotą, kurwa, to... Te filmy będą plus osiemnaście przez ciebie.
E, dobra, w sumie buduj, ja buduję Skybase nad Milkę. Tylko teraz będzie trzeba trochę itemu poprzenosić, wiesz o tym?
Mhm. Zobaczymy.
Albo... Mm, nie, robimy tego Skybase'a czy nie w końcu?
Ja czekam na detonator, wypierdalaj. Detonator mam. Ja idę rajdować.
Ja nie wiem, czy ja będę kampił o północy, żeby nikogo nie było na serwerze.
Ja idę rajdować, ja to pierdolę.
Teraz muszę lek... No to chodź. Nie wiem, czy coś na trzy ceki zrobimy, czy w ogóle do środka wejdziemy.
Buduj plate'y.
To mnie tepnij. Idę po... A... Wal młotkiem. To coś w ogóle zdaje? Idę po kilo.
Area climate.
No oni wszyscy klejma mają. Baska wczoraj powstała, a ci już klejma mają.
Masz parasolkę?
No, nie mamy parasolki w ogóle.
Mają drzwi do dupy. Pierdolę im drzwi.
To zależy na jedno?
Powinien. No.
Mają coś? O kurczę.
Nie wiem, czy górę jebać, czy...
Walimy? Mi się wydaje, że tutaj te szafy ewidentnie trzeba walnąć. O, tutaj w tym miejscu. Walnij tu, nie, tutaj, tu, tu dwie ceki. To mi się będzie bardziej posłane niż ten. Albo nie, mam pomysł, ty, walnij jedną, jedną na samym środku, może za jedną pójdzie. A tam po prostu te, te, dwu, te dwa lokery walniemy. Przecież walnij teraz jedną.
O.
Opłacało się.
No. Zwróciło się.
Wiesz, że tutaj dwie takie drapnęły?
No wiem. Ale ty zamiast zbierać wszystko, może byś na odcinek coś pokazał, jebany kurwa sierściuchu. Co?
Jaki ty masz problem na mnie?
No byś pokazał na odcinku, a nie, że zbierasz wszystko od razu.
No i że bierz dla siebie. No. Walniemy te dwa lokery. Walnij jedną cekę, bo to za jedną pójdzie, za jedną pójdzie. Raczej, a jak nie, no to to dwie. To choinki i gaz maska. Gdzie jest strefa radiacji tutaj?
Nie wiem, nie obchodzi mnie to jakoś.
Masz jeszcze jakąś cekę? Jaki ty jesteś pad, ja pierdzielę, weź się ogarnij. Najgorzej nic nie ma. Po co by marnować ammo? Pierdzielę, czemu ty jesteś taki mad?
No mnie wkurwiasz. Dobra.
Dobra, robię dobudówkę na samym ten. Nie, dobra, jak tu jest jakaś strefa radiacji, to ja idę tam lutować.
Drzwi w domu nie masz?
Jakiej? Co?
Drzwi w domu... W domu nie masz drzwi?
Mam.
A czemu nie zamykasz?
Zapomniałem. To jest jakaś strefa radiacji. Gaz maska jest potrzebna do czego? Mam plan jeden.
Ja biorę herta na siebie, ja to pierdolę.
Zostaw herta.
Nie.
Jaki debil.
Ja sobie lepiej z nim poradzę niż ty.
Jaki nie no.
No co?
Po czemu ty to bierzesz w ogóle?
Dobra, moi drodzy, my się będziemy żegnać. Kończymy na dzisiaj. Do widzenia. Do zobaczenia w następnym. Cześć.